Cześć, nazywam się Emil Sawera i jestem przedstawicielem firmy Sveaverken w Polsce. Prezentujemy przed Wami nawigację Svea F sto. Jest to nawigacja z dokładnością do dwóch i pół centymetra. Szerokie zastosowanie w rolnictwie i sadownictwie. Nawigację możemy zamontować do każdego dosłownie ciągnika. Nie ma żadnych przeciwwskazań. Dzięki naszej nawigacji możecie zmodernizować każdy dosłownie ciągnik, od starszych do nowszych. Ważne, żeby miał, żeby miał wspomaganie kierownicy i wtedy możecie już bez przeszkód założyć naszą nawigację i cieszyć się rolnictwem cztery zero. Nawet jeżeli jest zapotrzebowanie, możemy założyć ten system do starszych ciągników typu trzydzieści, sześćdziesiąt. Mamy już takie przypadki na Ursusie. Jedynym warunkiem jest dołożenie zewnętrznego wspomagania kierownicy, które jest stosunkowo tanią inwestycją, a możemy dzięki temu przystosować starszy ciągnik w zasadzie już do rolnictwa cztery zero. Nawigacja składa się oczywiście z kierownicy elektrycznej na silniku, terminala, anteny, no i nie widzimy tutaj jeszcze czujnika skrętu koła, który jest w zestawie i wspomaga pracę nawigacji. Montaż w zależności od, y, ciągnika, od stopnia skomplikowania może zająć od dwóch do trzech godzin, w, w szczególnych przypadkach trochę dłużej, ale nie zejdzie się to na pewno dłużej niż jeden dzień roboczy. Nawigacja ma wiele zastosowań, tak w rolnictwie, jak i w sadownictwie. Jeśli chodzi o sadownictwo, będzie to na pewno sadzenie drzewek, sadzenie krzaków, oprysk czy inne prace porządko-, porządkowe. W rolnictwie oczywiście jest zastosowanie jeszcze szersze, czyli od sadzenia, oprysku, ochrony, ochrony roślin po bronowanie. W zasadzie każdą pracę rolniczą możemy wykonać z użyciem tej nawigacji, oszczędzając środki ochrony roślin czy, czy nawozy. Nasza nawigacja ma system do zarządzania gospodarstwa dedykowany do tej nawigacji, dzięki czemu, e, wszystkie prace, które przeprowadzane są na tej nawigacji, są odwzorowane w systemie do zarządzania gospodarstwem. I odwrotnie, to co robimy w systemie zarządzania gospodarstwem, wyznaczanie pól, wyznaczanie ścieżek, jeżeli sobie to synchronizujemy, od razu zobaczymy to na terminalu. Czyli jest jak najbardziej ta dwukierunkowa wymiana danych, a umożliwia to modem G S M umieszczony w tym terminalu. Svea S sto jest dostępna u naszych partnerów handlowych w AGROBARD.